Jak ktoś się uśmiecha do niej, to ona dostaje tak jarzy, nie.
Która, która, która na dziesięć budynek.
Nie, na razie nie chce. Nie. Dzisiaj byliśmy mojej prababci, czyli mojej pra, prababci. Moja babcia w ogóle najżwawsza w całej rodzinie stara. Ma córkę osiemdziesiąt siedemletnią. Sama już leży w łóżku, pływa jest, wiesz, nawet na A babcia słuchaj, na piętrach, nie poszła do szpitala, ona siedzi na wózku inwalidzkim i sobie siedzi.
Na, na, nie ma na sytuacji. Która identyczne bloki są, które na, na piętra wysyłają.
Jak jej nie boli, to nie boli, jak boli, to się kładzie. Yy, I sobie siedzi i ją na ręce brała.
Na piętro, które mają na słupy mieszka, która, która postać tu wieżowiec antenowy.
Daj mi ją, daj mi ją, ten, bo jej płakała, no nie? Lubię. Także powiem ci, że babcia i ona no,
Drzewa, która na dziesięć numer. Na,
nie, coś tam.
na odpowiedzialny zapis.
Stary, nie? Przepada. No, babcia miała tyle. Nie?
Nie, ona ma szare. Ona ma szare. Szare
Nie, ja mam tutaj, że
Nie, brązowych to nie ma.
Mama narzeka, że jesteś mocny Nie, ogólnie wiesz co, yy, najfajniejsze jest to, znaczy cały plus w ogóle, to jest taki, że jak ona się nie przebudza w nocy, że rozrabia i przez godzinę na przykład nie śpimy, tylko że co godzinę, no, będzie co godzinę to aż na później na przykład przy którymś tam to i tak wstawała, że ja
Y, który wjeżdża się na górę.
no, no, jak były upały, to trzydzieści czterdzieści minut, bo nawet godziny całej nie przespałam.
Który, który ma identyczne bloki na budynki.
To ja taka w ogóle nieprzytomna byłam, że ja pierwsze dwie godziny to myślałam, że to jest grane, nie?
No, Bobas.
Jak był mały, to z zegarkiem w ręku, co dwie,
Która na to blok, te bloki, które mają tasa. Kwiaty, ej, które na telefonie identyczne brak.
Ło! Boże,
Tata, stoła, stoła, fa, łaka, ta, fa, ten, wiesza się na górę.
Teraz jak dwie godziny mi prześpi, to ja wstaję po trzech takich ten, dwugodzinnych, tak, ale się wyspałam, ale
Gwiazd. Nie, to, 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 to są piętra,
Nie?
hardcore.
które, które, które mieszkają na ludzie.
Normalnie w ogóle świat rozbija. Nie.
Mama, babcia, Amelia, siostra i Kamil, i syn.
Tak, no, ja zdenerwowana jestem.
Już
Dziadek, Mam
Tak sobie marudzi, albo że stoi w miejscu.
Ona by się chciała przemieszczać, a ja z nią stoję.
No, już idziesz.
Ona jest, wiesz.
Będziesz patrzyła mami na wiaterek.
No już idziemy, już idziemy, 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 tak, idziemy.
Papa? Kurka?
Pyk, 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 pyk.
Idź podwiedzaj Mosiny, tak. Idź podwiedzaj Mosiny.
Nie, ona właśnie
Który chodź baba, za ile minut terminuje.
się tak. No już stanie jak fajniarski spacer.
Pośmiałam się, pomówiłam, no.
Tak.
Samochody, które mają duże i wysokie piętra.
No. Wiem, no miłego, miłego popołudnia.
Spacerku, chodź, idziemy.